Hejka dziewczyny, nie wiem, czy mi się uda zrobić filmik, bo Emitka jest tutaj i też chce się wtrącić, więc nie wiem, kto będzie robił dzisiaj filmik, ja czy ona. Zobaczymy. Dobra, dzisiaj chciałam zrobić filmik, czy mężczyzna tęskni. Czy mężczyzna tęskni za Tobą? Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Czy mężczyzna tęskni? Zobaczymy, co tu w trawie piszczy. Czy mężczyzna tęskni? Hm. Na pewno widać tutaj mocne zmęczenie u mężczyzny i wyczerpanie, jak, wyczerpanie sytuacjami, różnymi z jakimi sytuacjami. Mm, pracą, pracą, tworzeniem, kreowaniem swojego życia. Tutaj powiem Wam, że powinien być odpoczynek, no, ale dobra. Myślę, że też, bo pytamy się, czy mężczyzna tęskni. Myślę, że wyczerpały się jego baterie związane właśnie z tęsknotą, że on już tak tęsknił, tak tęsknił, bo jest tutaj widać, że wszystkie za i przeciw tej relacji, temu kontaktowi, temu związkowi. Tak, tak go przytłoczyła ta tęsknota, o tak powiem, tak go przytłoczyła tęsknota, bo za długo w swojej głowie mielił właśnie wszystkie za i przeciw. Dotyczące oczywiście związku, relacji, tak, kontaktu. Tutaj widać, że on mm, chce kontaktu na pewno i ten kontakt z Wami tak jakby ładuje jego baterię. To jest pokazane. On czuje się wtedy fantastycznie. Czyli on już nie chce czekać, nie chce myśleć nad tym, co ma robić, bo on już wie. On wie, on wie, że on chce iść w waszym kierunku. I tu jest pięknie karcie, na karcie pokazane, że on chce się bawić. Znaczy nie bawić wami, tylko bawić życiem. Tak, podjął decyzję i chce iść w tym waszym kierunku. E, tutaj widać, że jest silna osobowość, ale on też zauważył w was taką kobietę, która jest mądra, jest cierpliwa, jest wyważona, jest uczuciowa.
Ale też jest pokazane, że wasza jakby bierność, bierność zatrzymała może tą relację. I on też dał sobie czas na jakieś tam właśnie przemyślenia, bo tutaj widać, że mężczyzna był aktywny, pewnie w niektórych przypadkach był aktywny, w niektórych nie był aktywny, ale jeżeli ta aktywność się zatrzymała, to mężczyzna po prostu się e, zawodowo zmęczył, ale też e, ta tęsknota dała mu popalić. Więc e, tutaj rusza do przodu z nowymi e, możliwościami w waszym kierunku, otwierania się na kontakt, na bycie razem, bycie ra-, znaczy bycie razem, no robienie coś razem, wyjazdy, wiadomości, maile, czy tam, no zależy jak to, telefony i spędzanie czasu razem. Patrzymy dalej, czy mężczyzna, czy mężczyzna tęskni? Czy mężczyzna tęskni? Mężczyzna poczuł pustkę, wielką pustkę mm, i czuje pustkę, jeżeli was nie ma obok. To jest taka, takie, takie, że czegoś, czegoś mi brakuje, jej mi brakuje, tak? Ona była całym sensem mojego życia. Ona jest całym sensem mojego życia. Teraz to wiem. I chcę, chcę tutaj otworzyć się na tą relację. No, on się musiał, ale jeżeli się mężczyzna wycofał, bo było tam pokazane, to tutaj jakieś finansowe sprawy i zawodowe, jakie, i też jakieś nowe projekty, które mm, dały, od, odgrodziły, o, odgrodziły was, y, odgrodziły jego od was. Y, Ale widocznie taki czas musiał być, bo on poczuł niesamowity brak i wyczerpanie tym ciągłym myśleniem o was, tej tęsknocie i już miał tego po kokardy. I to po duże kokardy. On tutaj jakby jest zainteresowany ruszeniem do przodu z tą relacją, ale jest jeszcze w takim ogromnym, paraliżującym strachu. Czemu on się boi?
Jezus marzy o Was. On marzy, on sobie wizualizuje to spotkanie, ten kontakt, tę romantyczną relację. Jesteście dla niego bliskie, jesteście dla niego kimś, kogo jakby znał od nie wiadomo kiedy, od stu lat i w ogóle. I on y, bez Was egzystować już nie potrafi. Przeżywa, każdy kontakt z Wami przeżywa. On chce to utrzymać jak najdłużej. Hmm. Jezu, jak to jest to romantycznie pokazane. Ojeju. Yy, także on ma, ma lęki, ale yy, tu są jakieś lęki wewnętrzne yy, w nim. Yy, to może, ale czym to jest spowodowane, te lęki u niego? Stresem. Stresem i że wy będziecie go w jakiś sposób oceniać. W jakiś sposób e, nie dorasta wam. Może inteligencją, swoją osobowość, swoją osobą, tak? Nie osobowością, swoją, może nawet osobowością, że wy jesteście takie dojrzałe, takie wspaniałe, takie rozwojowe, a on, a on, no niestety, on nie czuje się dobrze. Znaczy nie, że w waszym towarzystwie nie czuje, on się sam ze sobą nie czuje dobrze i jego e, te lęki są spowodowane właśnie niskim poczuciem wartości. Tutaj musiało być tak, że w jakiś sposób były torpedowane w ogóle jego pomysły, mógł w dzieciństwie e, lub w, w pracy zawodowej, w życiu osobistym. Mógł być cały czas poddawany jakiemuś stresowi i jakimś kon-, kontrolom i jakimś, mm, jakimś testom nawet powiem. I to może też być y, przez kobiety. To mogło też być jakby działanie kobiet i, i co umniejszyło jego osobę. I to spowo-, i to powoduje ogromne lęki. Te lęki właśnie odzwierciedlane, odzwierciedlały też to wyczerpanie, bo on tęskni, a nie mógł ruszyć, a tak bardzo, bardzo chciał. Bardzo chciał tego kontaktu, tych spotkań, e, tak bardzo chciał się zbliżyć do Was, ale to nie tylko, nie mówię o seksualności. Dla niego jesteście marzeniem. I on egzystować już bez Was nie potrafi. On chce się trzymać tego e, i, i jeszcze i, i on nie, nie, nie widzi nic poza Wami. On nie będzie widział nic poza Wami. On chce być w tej egzystencji, właśnie w tym, e, w tej relacji z Wami. Tylko on musi pokonać ten lęk i stres. Czyli tutaj trzeba, tutaj by trzeba było y, troszkę wyłonić się jako kobieta y, Mm, ja wam nie mówię, żebyście tu jakieś manipulacje tworzyły, czy były kimś, kim nie jesteście, ale bądźcie troszkę takie delikatniejsze i takie dziecinniejsze. Znaczy nie mówię, wiecie, o co mi chodzi, tak? Że tutaj do tego mężczyzny nie jak matka, nie jak siostra, <laughs> nie jak córka, absolutnie o tym nie mówię, bo wtedy tak delikatnie się do kogoś podejdzie, ale coś w takim sensie delikatności, tak? Żebyście były takim, e, taką osobą, która potrafi e, dojrzeć w nim też te pozytywne cechy i jakby je udokumentowywać w cudzysłowie, czyli jakby potwierdzać, e, oczywiście nie nadinterpretowywać, tylko potwierdzać to, co widzicie. Jemu to jest bardzo potrzebne, żeby on wyszedł z tych lęków i żeby ta relacja e, mogła ruszyć. No tu jest, on, się, on, on musi, mm, on musi zrozumieć, że i wy musicie też zrozumieć, że tu jest potrzebny czas, żeby jego serce miało świadomość tego, że wy nie jesteście, że wy jesteście innymi kobietami, dajecie sobie czas na to, żeby on mógł uleczyć te swoje jakieś tam traumy czy jakieś problemy z tym brakiem pewności siebie z brak, i z tymi lękami. Czyli tu jest potrzebna cierpliwość, ale też uważność. Uważność i tak jakby, e, i, i tak jakby docenienie tych jego pozytywnych cech. Jakby mm, po, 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 potwierdzanie, że, znaczy nie może, nie potwierdzanie, jakby tutaj jest potrzebne y, utwierdzanie go, utwierdzanie go, że w tym czy w tamtym jest dobry. Oczywiście w tym, czy jest niedobry, no to nie potwierdzamy, a nie utwierdzamy go w tym, ale w tym, co faktycznie widać. On będzie wychodził, jeżeli wasza, wasza postawa da mu, da mu, zacznie mu dawać taką pewność siebie, nie egoistyczną, to on zacznie wychodzić z tej skorupy, tak? Zacznie wychodzić z tej skorupy i wtedy ta relacja będzie ewoluowała. On wtedy będzie się cieszył jak dziecko, że jest kochany, że czuje się, że czuje się też, że wychodzi z tych, z tych, z tych lęków, że ktoś w końcu go akceptuje, tak? To jest też potrzebna akceptacja takiego, jakim jest, a docenienie go za zalety, które e, trzeba docenić. Tu to jest potrzebne bardzo. E, I mężczyzna będzie wychodził z tej pustki, z tej tęsknoty. On i tak już... E, tutaj było tylko rozważania, tak? No. Ktoś mu podcinał skrzydełka niestety.
Niestety. Bardzo wrażliwy, bardzo wrażliwy mężczyzna.